Witajcie kochani, ja właśnie przyleciałam z hurtowni i przypomniało mi się, że yy, miałam nagrać filmik o mojej suszarce, którą kupiłam. I muszę Wam powiedzieć, że nagram go na pewno. Yy, używam suszarki, czekajcie, będzie ponad tydzień. Yy, nie mam już nic do suszenia, więc yy, mogę Wam yy, co nieco yy, powiedzieć o mojej suszarce. Yy, w domu po prostu usiądę, yy, nagram na tle suszarki, opowiem Wam o niej, pokażę Wam ją i yy, tak to zrobimy, yy, bo naprawdę ja jestem zachwycona. Powiem Wam, że gdybym wcześniej wiedziała, że to nie musi być yy, podpięte do odpływu wody, to ja bym już ją chyba dawno miała. Teraz śmiałam się właśnie, że chodzę po mieszkaniu i pytam wszystkich, czy mają coś do prania, bo ja bardzo bym chciała coś wyprać. <laughs> Ale no wiecie, jak już wszystko jest wyprane, to się nie da. Yy, tą kurtkę, którą mam na sobie, ona jest dość grubą kurtką, bo ona ma takiego, no nie pokażę Wam, takiego baranka tutaj e, w sobie. E, wyprałam swoją kurtkę, Kuby i Mili. I, e, bo więcej się do pralki nie zmieściło, bo teraz mamy taki problem, że ja mam pralkę, która ładuje sześć kilogramów, ale wiecie, jak to wodą naciągnie, no to dużo tam nie włożycie, a suszarkę mam na osiem kilogramów, tylko że ten bęben suszarki jest chyba dwa razy większy od bębna pralki, więc musiałabym zrobić dwie pralki, a jedną suszarkę. Tylko też nie chcę ładować do pełna do suszarki, bo boję się po prostu, że to się nie e, wysuszy. Więc y, gdybym wiedziała wcześniej, to na pewno miałabym to wcześniej. Y, coś jeszcze chciałam powiedzieć, y, że nagram ten filmik, pokażę Wam, y, jak na razie ubrania mi się żadne nie skurczyły, nie mam ich za małych, wszystko jest git. Y, raz musiałam tylko dosuszyć rzeczy, bo wrzuciłam y, bluzy i takie grubsze spodnie, więc spodnie musiałam dosuszyć, ale zajęło to dosłownie, nie wiem, trzydzieści minut. Nie jest to dużo. Dobra, nie będę tutaj więcej mówiła o suszarce, bo to bez sensu, bo nagramy o tym osobny filmik. Myślę, że nagram go jeszcze dzisiaj, a może jutro i to sobie ogarniemy, żeby to było. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Wczoraj byłyśmy na morsowaniu. Na morsowaniu nocnym z pochodniami i z lampkami takimi na czoło, ale muszę Wam powiedzieć, że ja miałam taką zwykłą lampkę, ja i dziewczyny miałyśmy takie zwykłe lampki i była mgła i te lampki kompletnie, kompletnie nic nie dawały, więc Bez sensu. E, miałyśmy pochodnie, e, pochodnie też nie dają dużo światła, więc mm, e, iść przez las, e, my, my morsujemy na Chechle, iść przez las, e, to tam jest katastrofa. Tak jak mówię, lampki nam nic nie dawały, em, więcej chyba dawały, e, latarki w telefonach. Ale było zarąbiście. Powiem Wam, e, jeszcze, że, e, jak rozgrzewałyśmy się, e, nasi mężowie byli z nami, ale jak rozgrzewałyśmy się, to leciałyśmy tak w stronę takiego ciemnej, wiecie, ciemne, ciemnej przestrzeni, że tak powiem. I muszę powiedzieć, że, e, no było trochę strasznie. Oj, czekajcie, bo coś tu... Było trochę tak strasznie, bo to wiecie, jak, tak jak w Blair Witch Project. E, ale potem jak, e, morsowałyśmy, kąpałyśmy się, to, e, też chłopcy stali na brzegu, ale wiecie, no troszkę tych metrów musiałyśmy wejść do tej wody, nie wiem, około dziesięciu, no to słyszałyśmy ich, ale nie widziałyśmy i to też <laughs> było takie, wiecie, straszne. E, no straszne, jakby mi się coś otarło o nogi, to chyba bym padła, bo to jed-, jednak jest taka, no wiecie, no ciemność, no, no, no co będziemy mówić, no ciemność. Ale było zarąbiście, bo przynajmniej temperatura wreszcie pokazała, że można morsować, bo było minus jeden. E, nie było lodu na, na wodzie, ale to dobrze, bo wiecie, e, jak, e, jak jest lód, to trzeba uważać, bo ten lód, e, nogi macie zmrożone dokładnie, znaczy dotąd, ja się, do, ja się dotąd zanurzam, więc dotąd jestem zmrożona, ale jak wychodzicie z wody, to po prostu jak ten lód pływa i ociera się o was, to wy tego nie czujecie. A on jest na tyle ostry, że może, y, wiecie, pokaleczyć po prostu nogi. Więc z tym, y, trzeba uważać. E, coś jeszcze chciałam powiedzieć, że no tylko tyle, że było fantastycznie. E, pierwszy raz morsowałam w nocy, bo zawsze morsujemy, wiecie, r-, do południa, rano w sumie. A to był pierwszy taki, pierwszy taki, e, takie pierwsze morsowanie w nocy. I uważam, że było zarąbiście, <laughs> było zimno. Potem, wiecie, wracać przez ten las do auta to też jest zimno, żałuję, że nie podjechaliśmy bliżej. Ale było okej. Dobra, e, zaraz do Was wrócę. No, e, o morsowaniu już temat zakończyłyśmy, a jak widzicie, nie wiem, czy będziecie to widzieć, mm, raczej nie, ale tam stoi buda, którą Wam pokazywałam, którą zrobiłam swojemu kotkowi, <laughs> znaczy swojemu, po prostu takiemu naszemu kotkowi. I, y, wiecie co, nasypałam tutaj przez święta, jak nas nie było, nasypałam więcej jedzenia, dałam jedzenie do środka, y, żeby było mokre jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Ale ta nasza kotka Ona tego pudełka się chyba jakoś boi. Ona do tego pudełka nie za bardzo chce wchodzić. O, przyjechało auto. Nie za bardzo chce wchodzić. Więc yy, co? Więc yy, no tylko yy, chyba jadła. Ale jakie było moje zdziwienie, jak yy, przyjechałam, yy, przyjechaliśmy tutaj no, po świętach i patrzę do środka, a tam patrzą na mnie zielone, ogromne oczy. Wiem, że to nie moja kotka, bo moja kotka ma chore oczy i tak wiecie, e, źle widzi. Dobra, za chwilę to dokończę, bo muszę e, coś ogarnąć. No i wracając do tego, co mówiłam, e, to przyjechaliśmy tutaj i mówię, zobaczę, e, czy wiecie, zjedzone jest, czy... No ogólnie zobaczę, czy mój domek został zamieszkany. I całe szczęście, e, że nie podeszłam bliżej, tylko wiecie, z takiej bezpiecznej odległości zajrzałam do środka, a tam ukazały mi się takie ogromne, zielone oczy. Odskoczyłam i ten kot, który był w środku i zobaczył mnie, też wystartował z tej budy tak, że prawie mnie staranował. Ale to nie był kot, który, o którym myślałam, że będzie w środku. Wydaje mi się, że ten kot, który był w środku, on tutaj też przychodzi jeść, ale ten jest jakiś taki wychudzony. Już nie wiem, czy są trzy takie same koty, już straciłam rachubę, bo jeden jeszcze, jeszcze jest taki, wiecie, szary, no to jego bym rozróżniła. A te wszystkie są tak y, czarne z takimi białymi, białymi kołnierzami i łapkami. Y, ten, który siedział w środku, miał y, kuleję na łapkę tylnią prawą. Ale on to już w ogóle nie da nawet podejść. On jak widzi z daleka, że my idziemy, to od razu ucieka z tej budy. Chociaż budę od kilku y, no, dni, że tak powiem, y, <laughs> zamieszkuje. Y, dzisiaj też jak przyjechaliśmy, był w środku. Y, jak tylko usłyszał, zaraz uciekł. Ja dałam mu jeść i przyszedł. Ale jak daję mu jeść, to on ucieka. Tutaj są śmietniki i on tam się chowa za tymi śmietnikami. Więc y, o tak. Ale y, wracając do tego, y, jest tutaj od tych paru dni y, i tutaj śpi, bo to wiem, że śpi. Je, ale podejść y, do siebie nie da. Mm, mm, mm. A już nie mówię o podejść, on, tak jak mówię, on nawet jak nas widzi, to ucieka. Ale z drugiej strony martwi mnie to, bo nie ma tego mojego kotka, tego wiecie, co wam mówiłam, że tak y, wi-, y, ma chore oczy. I jego w ogóle nie ma. I teraz nie wiem, czy ten go pogonił i wprowadził się do nie do, nie do swojego lokum.
Em, czy co? Bo, no bo żal mi jej, ona była, znaczy ja mówię ona, no ale nie wiem, czy to ona, w ogóle była ostatnio bardzo gruba i boję się, że y, może to jest kotka i była w ciąży i coś się jej może stało. No już sama nie wiem, już mam milion, milion myśli, ale tak jak mówię, od poniedziałek, wtorek jej nie było, dzisiaj mamy czwartek, też jej nie ma i, i nie wiem, co mam, nie wiecie, wie, no to tak, nigdzie nie pójdę jej szukać, bo ona przychodzi sama, jak jest głodna, przychodziła w sumie dziennie, więc yy, dziwi mnie to, że nie przychodzi. Poczekam jeszcze, wiecie, dzisiaj, no dzisiaj też nie przyszła, zobaczymy jeszcze jutro. Jeżeli nie przyjdzie, to znaczy, że coś się stało. Coś się stało, bo wątpię, żeby przestraszyła się tego kota, który teraz tutaj przychodzi i przygarnął sobie jej jedzenie i jej budę. Hmm. Nie mam pojęcia. No ale mam nadzieję, że przyjdzie. Taka biedna, bo wiecie co, no tak naprawdę to czwarty, piąty, szósty, siódmy dzisiaj mamy, to przez cztery dni nie dawałam jej jeść, więc ja nie mówię, że ona jest głodna, bo wiecie, tutaj jest dużo firm i może chodzi i gdzieś je, tylko ona dziennie do nas przychodziła rano i po południu na jedzenie. No a tak jak mówię, a teraz jej nie ma. Dobra. Widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Pa! A ja idę szukać kota.